Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji, działając pod ścisłym nadzorem prokuratury okręgowej w Nowym Sączu, zadali potężny cios zorganizowanej przestępczości narkotykowej. Udało im się rozbić grupę, która według wstępnych ustaleń śledczych od co najmniej 2023 roku mogła wprowadzić na czarny rynek co najmniej ćwierć tony różnego rodzaju narkotyków oraz ponad 20 tysięcy tabletek ekstazy. Jak przekazał rzecznik CBŚP podkomisarz Krzysztof Wrzesiński, działalność gangu nie ograniczała się jedynie do dystrybucji. Członkowie grupy specjalizowali się również w wewnątrzwspólnotowym przewozie środków odurzających i przetwarzaniu, a także w tzw. praniu pieniędzy pochodzącym z tego nielegalnego procederu. Do transportu narkotyków wykorzystywano m.in. firmy kurierskie, co miało zapewnić pozory legalności i utrudnić wykrycie. W wyniku skoordynowanej akcji policjanci zatrzymali 5 osób będącymi mieszkańcami województwa małopolskiego oraz śląskiego. Funkcjonariusze zlikwidowali również magazyn, który pełnił podwójną rolę. Był nie tylko miejscem przechowywania narkotyków, ale także punktem, gdzie przygotowywano je do dalszej dystrybucji w formie przesyłek. Co więcej, na miejscu odkryto nielegalne laboratorium, w którym jeden z podejrzanych zajmował się przetwarzaniem amfetaminy, co świadczy o zaawansowanym stopniu organizacji grupy. Podczas przeszukiwań miejsc związanych z działalnością gangu służby zabezpieczyły imponującą ilość nielegalnych substancji. Przejęto ponad 38 kg narkotyków, w tym marihuanę, haszysz, amfetaminę, a także klofedron i mefedron. Zabezpieczono również blisko 10 tysięcy tabletek ekstazy oraz ponad 15 tysięcy tabletek popularnego leku psychotropowego Xanax, który również jest przedmiotem nielegalnego obrotu. Czarnorynkowa wartość wszystkich przejętych substancji odurzających szacowana jest na ponad 2 miliony złotych. Jak informuje policja, ujawniono także różnego rodzaju substancje chemiczne, które obecnie są szczegółowo analizowane przez specjalistów z Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie. Oprócz narkotyków funkcjonariusze zabezpieczyli również znaczną ilość gotówki oraz kryptowaluty, których łączna wartość opiewa na blisko 800 tysięcy złotych. Zatrzymanym osobom przedstawiono już zarzuty, które obejmują m.in. udział w zorganizowanej grupie przestępczej, a w przypadku jednej z nich kierowania tą grupą. Ponadto podejrzani odpowiedzą za przemyt, wytwarzanie i obrót znacznymi ilościami narkotyków oraz za pranie brudnych pieniędzy. Na wniosek prokuratury sąd podjął decyzję o zastosowaniu środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania wobec 4 z 5 zatrzymanych. Śledztwo w tej sprawie ma charakter rozwojowy, a policjanci z Centralnego Biura Śledczego Policji nie wykluczają kolejnych zatrzymań. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.